Nie, kurwa, Wietnam!
To defense, to defense.
Trzeba je zdać profesjonalnie od dupy strony. Baniak, pyk! A tego chyba nie... No i pyk!
To przynajmniej słonecznie jest, a nie.
Kolejny. Kolejny został na dziurę.
Też pięć, kurwa, na, na czołku.
Aj, ja też dostałem low kinga. Paracetamol! Aha. No Boże, jakiś gościu na respa się wpierdolił. Dobra, tu trzeba się jakoś ładnie usodomić.
A. Ale tam ludzi biegnie przy czołgu, kurwa.
Zapinguj jeszcze raz.
Kurwa, się człowiek w filmie, człowieku. Mgła, nic nie widzę i czekam, czekam na ten, na chmarę, co nie?
No. Ale duża tu mgła jest, nie? Tak do sto osiemdziesiąt metrów.
No.
Tam jest. Czołg na pingu.
Jeden gościu zdechł. Ale zajebista miejscówka w tym dachu.
Tam, tam goście biegną, Slim, patrz.
Czekaj, przeładowuję. Ja tutaj ich dużo widzę, wiesz, w tym okienku.
Ale ich tam leci górą. Walić do kacapów.
O kurwa. Ale to nie doleci.
Dostał, dostał, jeden się przewrócił, tak nie doleci.
O, no to powodzenia, zaraz helikopterem.
Good morning, Vietnam.
Ogólnie najśmie... najśmieszniejsze jest to, że oni tunel, bo ja zapomniałem, że w tej grze oni mają tunele, co nie? I my na przykład przebiliśmy się, a oni se tunelami wyszli na nasze plecy. I zaczęli nas rozpierdalać.
Mefik! Mefik!
No bo to kur...
No.
Czaj, że, czaj, że widzę gościa z daleka, co biegnie i z biodra z M G mu heada strzeliłem pierwszy, pierwszym strzałem.
miał, bo
Czaisz? Powiem ci, że H S na plecach.
D P dwadzieścia osiem, tak się nazywa.
Coś pięknego.
A w ogóle robi robotę. Jakby ktoś ci pingował na przykład z lornetki, gdzie masz strzelać, to morderstwo robi się jak
Dobra, ale widzę bugi. Jestem teraz w skale. Dosłownie. Ty, Kleme-, Klement, widać mnie? Stary, siedzę w skale.
Strzelam, jesteś niezniszczalny.
Ja jestem w okopach, więc właśnie tak
Co?
Jesteś The Rock, kurwa, Dwayne Johnson.
myślałem, że to z tej stamtąd nie było widać.
Nie, no w skale jestem, człowieku, bugi jak chuj ma mapa, ale na razie git. No zobacz, wejdź sobie.
Kurde, idealna miejscówka. Jeszcze z C K M-em.
Wejdź sobie. Czy czekaj, mogę z tego? Ja pierdolę. Dobra, jestem. Ale będą mieli rozkminy.
Tylko uważaj.
Mówiąc.
Czekaj, mapę otworzę.
A nas pojebało.
Aha, to na tak bardzo czerwonym polu.
Kurwa, Slim w ogóle jest na drugim końcu mapy, nie tam, gdzie się napierdala.
Tak, jesteśmy...
Kurwa, ja nie wiedziałem, człowieku, że ja się tak wczułem.
Skrzyneczką. dwa, trzy, cztery.
Ja pierdolę, dawaj, cofamy się. Nie wiedziałem, że my aż, aż, aż tak w dziurę dostali.
Nie,
Ja nie mogę, myślałem, że my...
Ale dobrze się bronimy, ta pantera się przydała.
Chłopaki,
co jaracie?
Nie, nie gram na tym.
No bo ja się wczułem, człowieku, strzelam z M G, walę wszystkich i dwanaście killi, a ja patrzę, a to kurwa na końcu mapy już jestem, tak doszedłem <laughs> daleko z nim.
No to był jakiś lend-lease, tylko w drugą stronę.
O Boże, jakie miejsce! Czekajcie jeszcze chwilę. O kurwa.
To jest Charków.
Uuu.
Czekajcie jeszcze chwilkę, podnieta wleciała w budynek zobaczyć.
No, tam mówi co innego. Jak gdzieś tam.
Gleba!
Biegnę za panterą jak na wojnie.
<laughs> Aaa, Boże, jakie piękne uczucie, jaki wszystkich rozpierdalam.
Szeregowiec Ryan się przypomina.
<laughs>
Mi zjeby zabrały wszystkich.
Takie tylko kropeczki widzę i...
Dokładnie.
Z którego kierunku podają, pinguj ich.
Mniej więcej tutaj widzę. Tak w tym obszarze.
Czekaj.
Mam najwięcej fragów w mojej ekipie, kurwa.
Tutaj niedaleko tych...
Tu, tu jednego widzę. Tutaj są jest dwóch. Tutaj, tutaj.
Jadą
Kurwa, buguje się to okno. Nie mogę strzelać. Tutaj jeden. Kurwa, no. Zajebista mapa, panowie. Dobra, czekajcie, muszę zmienić.
Czekaj, idę. Dam radę was obu
Chuj, fajna mapa, nie Slim? Najlepsza.
No, ale bugów jest sporo.
Uleczę.
No i chuj, dostałem bombę. Dupcają? O kurwa, rakieta. Jak zginę, to będziesz mnie podnosił, dobra?
Się i idę.
Leć, leć! Ojej.
To ustaw się w oknie.
Adam, leć.
Bezpiecznie, ale nie.
No i pizdę dostałem. Jednego, jednego ściągnąłem.
Raszują punkt chyba, kurwa.
No.
Ni, ni szagu na zad jest.
Miejscowa.
Dawaj do mnie, dawaj. Ja leżę, dawaj szybko.
Idealnie.
Spokojnie, ja tu z M G stoję.
Czemu? Czemu? Ej, to jest dziwne. Nie. Dobra, nie.
Uważajcie, jak będziecie się respić na... Cofamy, bo to jest obrona.
Nie oddam tej wieży.
To jest tryb obrony.
Można ich nawet
zejść, co?
Nie oddam tej wieży. Skoro siedzę, to już dwóch zajebałem, bo próbuję... No próbuję tu wejść, ale siedzę z M G wpatrzony. Nie oddam, kurwa.
Zostań w tej wieżyczce, to będziesz widział ich pozycję i tak dalej.
No wiem.
Ja spierdalam, siema.
Nie wiem, Nie wiem jak.
No da, zostań, to zaraz będziemy grali.
No
U ruskich to traktor.
Dokładnie.
I Herkules dupa, kiedy Jan Paweł drugi jebał małe dzieci.
O, kolejny kill.
No i prawidłowo.
No.
Chłopia robił kamikaze z granatem, typy. I chuj, najtem mnie zabili, bo kamikaze zrobił.
Dobra, daj mi.
dwadzieścia cztery kile zrobiłem, kurwa, na tej wieży.
Cały czas nawalają do nas.
Nie.